Calling all units. We have a two eleven at the Union Depository. Two suspects with civilians inside. Possible hostage situation.
Ty, a gdzie jest księdzu?
Leży, postrzelił go, kurwa, zabiję cię!
Trzy!
Księdzu! Aj!
Gdzie jest księdzu?
Ty, ładujemy czy co?
Mam kopyta nawet!
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam!
Dlaczego, kurwa, zawsze tak jest?
Ładuję!
Gdzie on jest?
Dlaczego?
Kopyto, kopyto, kopyto! O, mam
Nie mam kopyta, człowieku!
No nie ma go!
Nie!
Leży jeden.
Krótki, ty jesteś taki agent. Wracają! Leży jeden i ty.
Janek, oni bo bomby mają!
No ja widzę, przecież ja widzę. No ale co ja mam teraz zrobić, jak ja tu helikoptera nie mam?
Daj klamę, daj klamę! Pa, helikopter, szybko!
Ja mam na paleto, na paleto mam! Na garażu!
Szybko, no nie, no dlaczego
Do orakla, do...
No to jedziemy.
wszystko muszą zepsuć?
Aha, no przecież te samochody wyj...
Dobra, dawaj tu. A, o ku... Dawaj do orakla.
Ale wszyscy tu nie wejdziemy.
No nie!
A Maja, gdzie jest Amaja?
My tu nie wejdziemy wszyscy.
Uważaj, bo...
Wsiadaj, wsiadaj.
Bagaj jest,
Zaraz wrócimy, wróć...
Bagażnik!
bagaj jest.
Bagażnik!
Bagażnik, Gustaw!
Gustaw, bagaj!
Bagażnik!
Gustaw do bagaja!
Ale kurwa.
Gdzie jest Amaja? Gdzie jest Amaja?
Dlaczego zawsze to mi się musi przytrafić?
Zadzwoń, dzwonię do niej.
Ty, ale wszystkie baby porwali?
Chyba tak.
No i...
A Maja leży, a Maja leży! A to nie Maja.
Gdzie?
Gdzie?
To nie Maja.
To Amaja, Amaja pilnuje.
To drzwi, kurwa, leżą.
Amaja, wezwij tych, wezwij medyków, ogarnij, żeby Ben przeżył.
Ale on zamyka oczy! Otwórz te oczy!
Nie siadaj mu gło- na
No on jest najebany po prostu!
Tu się coś odpierdol...
głowie, kurwa, piraną!
Purker, co ty żeś kurwa wymyślił znowu?
No nie.
Ej, to nie było w scenariuszu,
Co kurwa wymyślił?
Wszędzie tam, gdzie ty jest kurwa problem zawsze.
kurwa!
Porwali ją przez... Nie no. Gdzie jest klama?
Tego nie było w scenariuszu do chuja, ja nie miałem za to płacone.
Jedź na garaż szybko. Jedziemy po te kałachy, chuj kładę, jedź po te kałachy, człowieku, koniec imprezy, kurwa, mam tego dosyć, kurwa.
Kurwa, nie mów takich rzeczy, my żadnych kałachów nie mamy.
Mówiłem, kurwa, przyjedźmy pod Puci, to nie, to miało być dobrze wszystko.
Ja byłem podkuty, no.
Pierdolony Andrzejek, kurwa, na wszystko naszpącił frajer jebany, jebie go.
Słuchajcie, ale jest jeden plus.
Chociaż mi kurwa został syn jeszcze.
Jaki plus, kurwa?
Ty, a plus jest taki, że nie będziesz musiał pierdolenia dwóch bab słuchać codziennie.
Ja pierdolę. Zamknij się, krótki, bo zaraz wypierdolisz przez te, kurwa, bez tych drzwi, kurwa.
Dobra, mamy heli...
Ci...
Dobra, stój, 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 stój.
Przepraszam.
Pakujemy się do helki.
Kurwa, jak możesz tak mówić, kurwa, wiesz co?
Wszyscy nie wejdziemy tu.
Czekaj, ja muszę... Nie wejdziemy, ja potrzebuję kopyta, ja muszę się podpiąć.
Gdzie jest garaż?
Yy, no to tak. Wy jedźcie yy, po swój helikopter, my pojedziemy po swój. I gdzie się spotkamy?
To jest mój. No to to już jest mój. Spotkajmy się na, helipa na helipadzie, nie na Sandy.
Dobra, to my jedziemy po nasz.
Dobra, widzimy się Sandy.
Ty, co się odjebało, ty?
Chłopie, nie ma długiej, tak? Nie ma długiej mieście, nie ma. Nie ma, zobacz co się dzieje.
Ale
Kałasznikowy złote ty.
kurwy syny, ty. Ja patrzę...
Masz setkę na sobie w razie W?
Nie, ale to na Sandy weźmiemy.
Do taty trzeba zadzwonić, do taty. Do taty.
Tata jest potrzebny?
Tata.
Dzwoń do ojca. <laughs>
Dzwonię do kierasa. No i chuj, nie odbiera.
Kurwa, jak jest kieras potrzebny, to go nie ma.
Nie odbiera.
Ja, ale ja tylko widziałem, jak ci granat nad łbem śmignął.
Co ty gadasz?
Mówię, kurwa, trafi go, trafi go. Dlatego ci krzyknąłem, że granaty kurwa mają, a on za tobą, jeb. Mówię, aha. <laughs>
My by musieli teraz powołać, kurwa, jednostkę specjalną? Jak my nie mamy jednostki specjalnej.
My jesteśmy specjalni.
Ja to widzę tak. Weźmiemy helikopter i widzimy się na helipadach w...
No.
na Sandy, tak?
No, no to u nas, no. Czy oni na Grapeseedzie będą?
Dobra. Tylko jest jeden problem, jeden problem jest, jedyny problem jest.
Taki.
Oni mają rakietki, my nie.
Ale my mamy krótkiego, ja widziałem, jak on napierdalał.
No trafił jednego.
<laughs> No. No właśnie.
I teraz tak, ee, kamizelki, setki, zapas amunicji.
Możemy jeszcze po fleszyku wziąć w razie W.
Mm, nie, bo to trzeba płacić.
Ale ja wygrałem przecież.
Nie, to trzeba płacić. Pięćdziesiątkę bierzemy?
No ale... Co?
Pięćdziesiątkę?
Nie mam pięćdziesiątki.
No ja mam chyba jedną albo dwie. Ale ja nie wiem, w którym radiowozie.
Czy my właśnie jedziemy poszukiwanym autem?
O kurwa.
Sobie? O kurwa.
My właśnie topimy po... O nie.
Nie. Do, do, dobrze, że to drzewo było. Ty, Janek, odwróć się.
No.
<laughs> Ty widzisz, co za nami leci?
A ta awionetka.
Na pewno?
To na spokojnie, ona lubi latać, no. Tylko nie rozumiem, dlaczego tu leci.
Ty, to, to jest na pewno awionetka?
Nie wiem, ale przyjemniej mi się jedzie tym autem. Chcesz być moim synem?
To nie jest... A nie, dobra. Nie, nie, nie.
Awionetka, awionetka.
Nie, nie, nie. Wiesz, już za dużo, za dużo osób, rozumiesz, ten, adoptujesz, słuchaj.
Spokojnie, ty się nic nie stresuj, kochany. Ty się nic, kurwa, nie stresuj, wszystko będzie dobrze.
Ale dlaczego ty jedziesz do miasta?
No bo nigdzie więcej nie, nie pobierzesz helikoptera.
A na Sandy nie ma?
No nie ma.
A, dobra, nie było tematu. Kanistry na pewno trzeba zejść na stację.
Dobra, to tu masz. Z dwa kup, Z dwa kup.
Ja mam pięćset, sześćset dolarów, wystarczy mi na dwa?
No to chuj kupisz. Ja mam trzydzieści siedem dolarów i mi się radio rozładowało.
Ale bankomat jest. Bankomat. Bez bankomat. Ała.
Leć. Szkoda tych krzeseł, no szkoda tych krzeseł.
Szkoda, bo trzy poległe.
A to jedno czterdzieści pięć dolarów, chłopie.
Ile?
czterdzieści pięć dolarów.
Szkoda tych krzeseł.
No. Muszę zadzwonić, muszę, muszę się, muszę się poradzić.
Kurwa, je trzeba tankować?
Ja mam montować cert?
Leć.
Ja bym na twoim miejscu zmontował.
Spokój, zaraz, zaraz, złapie się najpierw na tym, mam jakieś tablety z jakimś systemem.
Dobra, jedziemy.
Niech, ja leć spod mit na tych, na Ascendi.
Dobra, już biorę ostatni kanister.
Dobra, zaraz jedziemy. Ja wiedziałem, jakże usłyszałem już tą melodię. Pierwsze nutki mówię, aha. Aha. Wracamy, wracamy. Zaraz Ford G T kurwa się pojawi z tym, z kukurydzą. Aha. Harper już wiem gdzie znaleźć. Harper będzie pod silosem, bo ona ciągnie kurwa do blachy i do samochodów ładnych.
Do, do ziemi, do ziemi, do ziemi ją ciągnie.
No. Ale gdzie Ivy?
Może po mamusie.
Ona raczej nie, ona jest taka antymama ostatnio.
Tak?
Mama się głupia zrobiła strasznie na starość.
No to jak ziemia, to dobrą kontrą są w Pokemonach woda, więc yy, nad morzem jej trzeba szukać.
Co mi może być? Poczekaj, poczekaj, leć już do góry.
Ale ja nie mam licencji.
Do góry po prostu leć, nie bierz helikoptera.
Weź mi długą.
O kurwa. Za oczki wideo.
Nie no, weź mi chybika.
Weź, weź, słyszysz? Dzwoń do dziadka, dzwoń do dziadka, niech daje jakieś
Co?
Stop!
bombardowce.
Film!
Ciupla też dostał.
Pokaż to.
To co, jedziemy ten? Janek na Sandy weźmiemy ten?
Oglądam.
Nie wiem, gdzie to jest, tak szczerze.
Słuchaj, jak jesteś taki mocny, to możesz mi rozwiązać te ręce i zobaczymy, kto jest taki mocny naprawdę.
Aha.
Nie patrz się na mnie jak szpak w pizdę, tylko zawołaj mi tutaj kogoś ważnego, a nie typa, który wygląda jak Wago z AliExpress.
Co jest?
Comprende, skurwysynu?
Wyślij mi to.
No to raz!
Moja krew, moja krew!
Wyślij mi to.
O kurwa.
Mamo!
O Jezus.
Z- Zajebie cię.
Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, jakaś piwnica.
Przecież to chuj wie, gdzie to jest, no ja nawet nie znam tego takiego miejsca.
Nie wiem. A kto to jest Aiden Sunrift?
Ej, jak...
Ten, kurwa, ten syn, kurwa, od tej Lucy.
Decyzja zapadnie, a Bóg śmierci wypełni swoją rolę.
Da, to, to odklejenie jest.
A te tablety, a te tablety co mieliście?
To...
Patrzę.
System offline.
System offline, a critical error has disrupted stratatata tatarata. Dobra, jedziemy po radia, stój, jedziemy po radia, zaraz jesteśmy. Chodź, Amaja.
No to my jedziemy po kamzy.
Dobra, i mi tutaj...
Weźcie mi setkę.
Krótki, ty nie możesz mieć setki, kurwa.
Siadaj, kurwa, krótki, wsiadaj.
Jak nie mogę?
Siadaj, nie... Albo po, po, helikoptera, żeby nie zajebali, krótki.
Dawaj, lecę do was. Spokojnie, nie zajebią.
Ja pierdolę, no.
No zaraz będziemy.
Przecież mi tu na Sandy.
Trzy, trzy tygodnie. Trzy tygodnie, dwadzieścia jeden dni. Pozdro. dwadzieścia jeden dni, kurwa, po to, żeby przyjechały...
Ale zdążyłem chociaż zjeść. Szukajmy plusów.
Ja też chociaż zdążyłem zjeść, to jest
No, super.
Zjadłem,
Super.
plus.
zjadłem.
Ale jeszcze miały być desery, woda.
O! <laughs> Desery miały być, woda. O. Krótki to jest taki kurwa agent, że to jest chuj. To jest koniec. Miały być desery, woda.
Czekaj, tylko ja wam nie powiem, gdzie to teraz jest.
Kurwa, za wynoszenie sprzętu L S P D dostanie po łapkach. A może nie dostanę po łapkach. Chociaż cygano, cygaro dali. Masz setę.
Ja się chociaż nie... A ja nie mogę wyjąć?
Nie wiem, czy ty możesz.
Mo mogę normalnie, pa. Zaciągam już na klatę. Wziąć dwie w zapas?
dwieście amunicji biorę.
No też mam dwieście ammo.
I teraz biorę tak. Yy... Następne dwie.
Chuj, wezmę strój saperski jakby co.
No, w sumie.
Jakby, jakby co?
A flesze?
No nie, no kazałeś nie brać.
Głodny, głodny.
Jak gło...
Głodny jesteś?
Ty żartuję, wchodźcie.
No masz.
Janek, słuchaj. Pozytywy z tych braku deserów i alkoholu jest, są takie, że dalej je mam przy sobie, więc najebiemy się po drodze.
Ty, i dalej mi cukru nie wyjebało, więc w sumie plus dwa.
No i te kurwa krzesła najgorsze, te. Te kurwa krzesła trzy, te. To jest minus.
Damy radę, damy radę. Ale po co ja mam zgłaszać do B C S O?
To dać im, dać, dać im po kamizelce?
Po chuj. Daj im, no.
Na tych radiach się tak nie mówi. Na tych radiach się mówi, kurwo, dawaj poprawne komunikaty.
Mać, masz ten, macie jedną setkę jakby co.
Ja nie, ja nie rozumiem tych waszych kodów. O, i seteczka na mnie, S.
No i git.
Dobra, my już.
Ej, ale wy może... A nie, nie możecie... A nie!
Co?
Dobra, nie, bo, bo nie, to ty i tak potrzebujecie. Masz radio, jedno. Wy nie macie tam u siebie nabite to już jest, to masz jeszcze jedną baterię i trzeba będzie zamotać zepsute radia.
I to już jest z baterią, nie?
Ja mam gdzieś, kurwa, je w domu, kurwa. Chyba że mam przy sobie, poczekaj.
Ty, ja mam na aucie, ja mam na aucie, ja mam na aucie.
Jaki kanał?
Wyciągaj z auta, ja mam baterię.
Ile?
Jaki kanał?
trzydzieści pięć, trzydzieści pięć.
Najle- najlepszy kanał.
Weź, jeszcze jedno radio potrzebujemy.
Już, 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 bo tam masz?
Baterię weź.
Nie, ja mam jedną, to jest twoja.
A, a.
Więcej weź, więcej weź, weź sobie dwie.
To nie ma radia, to nie ma radia.
Ja
Daj mi baterię jeszcze
Yy,
nie mam, ja nie mam,
jedną.
Gustaw nie ma.
Chodź Gustaw, chodź
ja nie mam.
Macie dwie baterie jeszcze na glebie.
Gustaw, masz radio? Ja jedną baterię potrzebuję jeszcze.
Weź to, skopiuj to, wyślij mi to, pokaż to.
Limpa, masz radio?
Janek, ja mam.
Linka chcesz?
O, wyślij mi tego linka. Weź mi daj tego, jedną baterię mi tylko daj. Ja mam tego, jedną wsadzoną i jedną
Gustaw
No to, to ktoś wziął,
leży.
też jedną wziął.
Janek, tobie dałem więcej. Ile wziąć baterii?
Yy, leży na ziemi.
Ja mam dwie baterie.
Leży jed...
Ja mam jedną.
Ja, ja wziąłem jedną, bo mi nie ma potrzebna.
Ja pierdolę, ty, ale ilu ich było, no nie wiem, no.
Ty i co, normalnie tą baterię do tego radia wrzucać?
Nie
Tak, tak.
Ej, tablet, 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 tablet.
no!
Tablet.
Jo Joaquin Guzman Loera jeden dziewięć pięć siedem. Wprowadź hasło.
jeden dziewięć pięć siedem, poczekaj, stój. Yy, wpisz Pablo.
Oj,
Kurwa jebana!
Co jest? Co jest z wami?
Prądem mnie jebło!
Co jest?
El Chapo, El Chapo!
No to El Chapo.
Ja pierdolę, co wy, to o czym wy gadacie w ogóle?
O kurwa!
Ra... A to, a to boli jak ci razie?
Nie wpisuj tego, nie wpisuj tego!
Nie, nie, ale jest delikatne uczucie porażenia. Joaquin Guzman Loera. No to jest Pablo, no tak. Eee, eee, jeden dziewięć pięć siedem.
Nie, nie wpisuj tego, nie wpisuj tego.
Oj, ła, ła! Ja muszę... Jeden, a czekaj, czekaj, czekaj.
Nie ma kogoś takiego w tablecie.
Czekaj, ja w moim zobaczę.
jeden dziewięć pięć siedem. Wprowadź odpowiedź. To jest te, to, to jest łatwe.
To jest kod binarny? Alfabet Morsa.
No, no, no.
Nie, kod binarny. Mam. dwadzieścia osiem zero jeden dwadzieścia dwadzieścia cztery. Jestem, odpowiedź prywatna. J E J E T S A M.
Jetsam. Mm.
Ja sądzę, że to jest składnia li- tych. Tu musisz coś wymyślić z tego wszystkiego.
I dwudziesty ósmy zero pierwszy dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
dwa osiem, tak, tak.
dwa osiem zero jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Tak. Dzisiejsza data. J E T S A M.
A to jest towar wyrzucony za burtę. Tak się to określa.
Co?
No, na statkach, jak wypierdolisz coś za burtę, albo jakieś yy, coś wyleci, albo jakaś wieża była kiedyś, czy, czy jakaś budowla na wodzie i ona się rozjebała i pływa na wodzie, no to jest właśnie jetsam.
No.
Jedz sam?
Jetsam.
Jetsam, no. Jetsam. Jetsam.
Odpowiedź niepoprawna. Jak to się pi...
Do...
Kurwa, jestem przyjebany.
Ty! Na doki. To na doki.
Dobra, zajebałem się mułem.
Co na doki? Skąd ty wziąłeś doki?
Że odpowiedź poprawna i co teraz?
No i na dole masz Jetsam, nie?
To jest ta firma.
O. No to chuj, trzeba kamzy ubrać.
Tu będzie coś otwarte? Nie.
Ta. Chyba.
Chyba że gdzieś od boku. Tu ma, jest tu jakieś wejście, wy wiecie coś?
I chuja.
Tu może być ciekawie. I chuja? <clears throat> Jetsam, no to jest Jetsam.
Nic tu nie ma. Ale Jet sam to masz też kurwa te wszystkie człowieku T T.
Tak, tak, tak. Ale tu jest jeden garaż, który się otwiera ogólnie.
A przecież to... Tam na końcu, tam
Tak,
Ta, no jest tam na końcu
Na końcu.
tak, tak.
garaż, biegnę tam.
To może statek kurwa.
A może być też statek.
No niech jedna osoba sprawdza statek, ja biegnę na ten garaż, co się otwiera.
Ja polecę helką, bo ja mam przecież termowizję.
Systemy są offline.
No to le...
Hop.
Dawaj.
Ja biegnę na ten garaż.
Tutaj te kontenery też są opisane tym Jetsam.
Ta, no są.
Hop.
Tutaj coś między tymi kontenerami będzie, to sprawdzę to od razu.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze nic nie rób.
No ja nic nie robię, a którym się odpala to? Nie żygaj mi tylko proszę.
Ty, ja widzę ciepło.
Gdzie?
Gdzie? W tamtym garażu?
Nie, na środku.
Gdzie na środku?
Na środku, ja ci zaraz powiem.
Nie widzisz mnie?
Może widzi dwie osoby biegające? Bo jak...
Teraz widzę dwie osoby biegające, a i z prawej strony jest ogólnie punkt. Kto teraz biegnie, można powiedzieć, w lewo?
Gdzie z prawej?
Kto teraz skoczył?
Ja.
To yy, biegni przed siebie. W lewo.
No.
No, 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 no. W prawo, w prawo.
No to krótki przede mną biegnie. A, dobra.
Nie, właśnie dobrze.
Tam coś jest, bez kitu.
Z prawej strony jest punkt ciepła.
Podleć tam, Janku, podleć tam, podleć tam, nie ma co czekać, bo będziemy długo tłumaczyć.
Obok mnie, tak?
Podleć tam, ja tam wejdę. Ja tam wejdę.
Janek, zobacz na mnie i mów mi, gdzie mam biec.
Tu gdzie jest helka?
A gdzie jest Helka do chuja? A widzę, no. Gdzie ten punkt?
Gdzieś tu.
Poczekaj, zaraz tu podlecę.
Dobra.
No leć.
Pomiędzy tymi kontenerami?
Tak, coś tu było, jakiś punkcik.
Kieruj. Po lewej stronie, tak jak my teraz idziemy tutaj.
Ja idę znowu nad wodę, bo inaczej mi to nie działa. Hop, hop, hop.
Wiem, Gustaw, nie jesteś zły, okej. Zwyczaję się po prostu, że rodzony brat do mnie mówi, kurwa, pimpa, pozdro.
Ktoś z naszych jeździ samochodem, tak?
Nie.
N- nie.
Nie. To lokalne tu pode mną.
Nie.
Janeka, to nie było tam dalej w tych kontenerach środkowych?
Ja sprawdzam ten garaż, sprawdzam garaż tutaj.
Janek, tu nie ma nigdzie żadnego tego punktu.
A może to kurwa mewa była?
Może na tym. Czekaj, może na tym, bo to też jest.
A tu na to można wejść na górę?
No dawaj, Gustaw ze mną.
Tak. Ja tak patrzę, kurwa, na to i...
Tu jest coś. <clears throat> Dobra. Eee... Widzicie Helkę?
Czy twoją?
No.
A gdzie jesteś?
O kurwa. To było dziwne, co teraz zauważyłem.
To.
No był punkt i nagle spierdolił.
Co? Jak to?
I nie ma punktu. Nie ma punktu. Był punkcik, nie ma punktu. Nieważne. O kurwa!
Mo krótki, a mo...
Namierzają mnie!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Namierzają mnie, namierzają mnie! Gdzieś są rakiety!
Co? Ląduj, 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 ląduj!
Pika mi, pika mi!
Kurwa.
No na statku pusto.
Nas też namierzają, nas też namierzają.
To ty, dobra.
Nie bój się, ja cię obronię.
Oho.
Musimy być blisko.
Czyli kurwa może im chodzić o statek, ty.
Ten garaż sprawdziliście?
Statek, biorę kopyto.
Dawaj statek. Masz kamzę?
Sprawdzany był chyba, będę sprawdzał.
Nie mam kamzy, bo byłem w szpitalu, chuj w to na razie. Chyba że masz nas pod, do ręk, pod
Leży.
Statek, ja wchodzę na samą górę, idę od razu tam, gdzie jest kurwa kapitan.
ręką.
Tam wjeżdżam na samą górę, obczajam.
Ej, dobra, ja ogarnąłem cały ten statek, prawie tu nic nie ma.
A Maja, nie masz kopyta?
Ale który ogarnąłeś, bo tu są dwa, nie?
No my ten na końcu ogarniamy teraz.
Ja robię zatarcie.
A ty robisz to tarcz. Koniec będzie Janka pościeli. Part sześć, kurwa, otworzy się w G T A sześć. Dziękuję, pozdrawiam. Jebią!
O kurwa, robią.
Oho. To jest!
Nie wiem skąd.
Sprawdzać żurawie. Co?
Jak, jakby z żurawia, ty.
Ładuję do niego.
Nie widzę.
Po lewej stronie chyba ktoś.
Kurwa, jak z takim tempem to ja idę tam na bazę po pięćset ammo.
To trzeba było mówić.
<laughs>
Ej, helikopter jakiś odleciał.
No tak, ładował rakietami, a Maja, zbiegaj stamtąd!
Ty jesteś kurwa szybka jak traktor.
Uciekaj stamtąd.
Skurwysyn moją helkę z termowizją rozjebał!
Oni chcą mnie zabić!
Nie chcą, schowaj się, schowaj się.
Leci coś!
O kurwa we mnie!
Z góry? Z góry skąd?
Ja go widzę!
Gdzie?
O kurwa.
Rozwalił drugą. A Maja jest cała?
Tak, tak.
Nie, Maja jest ze mną.
Dobra.
Musi, chuj, on, on po coś tu jest, my musimy tu coś znaleźć.
Strzelił!
O kurwa, chciałem zbiegać akurat.
A...
Chowajcie się, chowajcie się, nie biegajcie jak przystępna, chowajcie się,
Strzelanie nam nic nie da.
Myślę, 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 zobacz.
Siemkę.
Jet sam.
A Maja, gdzie ty jesteś?
Ty miałeś tutaj wizję, patrz, flara tu jest, flara tu jest, flara.
Ty, flarę mamy!
Flara tu jest.
Daj otworzyć!
Ty, nie...
Janek, ten statek bierzemy. Uciekajcie z tamtego statku, dawajcie na ten drugi, szybko.
Dobra, ten drugi statek.
Ale tu może zaraz być kurwa dudnienie, ty.
Tu flara leży, ale jak leży flara, to on nas nie namierzy przez to, prawda? Nie strzeli w nas, bo to był...
Jak to nie?
Normalnie?
No jak to nie? Po to się flary rzuca.
Myślałem, że to myli.
Leci na nas, leci na nas!
O kurwa.
Jest, z prawej strony.
Chodź tam, chodź tam szybko. Dawaj, dawaj, będę patrzał. Leci, leci, dawaj, właź, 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 właź.
Widzę, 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 wchodzę, wchodzę, wchodzę. Jestem. Krzychu, idę górę, ty sprawdź cały dół.
Boję, że się przywitałem.
No dobra.
Mam! Mam!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Wysłałem lotkę. No ale jest kurwa problem, przecież my nie mamy hasła. jeden dziewięć pięć siedem?
Gdzie jesteś?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Wysłałem.
Daj ping mi.
siedem osiem cztery pięć.
Tłusty pingwin, tłusty pingwin, powtarzam.
Jedz sam?
Tłusty pingwin.
sto dziewięćdziesiąt.
A co, co tu?
Czekaj, tablet. O kurwa, wprowadź hasło ty.
Aha.
Jakie było hasło?
Przyjmij, zaakceptuj.
Yy, ta, yy, Sinaloa.
O kurwa. Sinaloa z małych to był.
Poszło. O kurwa, co to jest? H G A P S I L H M W R Z pięćdziesiąt siedem. Co to jest, kurwa?
Ty. Sinaloa z małych?
Podyktuj to jeszcze raz.
Tablet, ej, jest hasło nowe, dyktuj jeszcze raz.
H G A P S I L H M W R Z pięćdziesiąt siedem. Sinaloa z małych pisz.
Oho. Znowu Sinaloa to w tablecie czy tutaj?
Tak, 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 Sinaloa w małych pisz. I potem i masz ten H G A P S I L H M W R. A może to jest kurwa do kontenera? Ni chuja.
Ale no, trzeba do... Nie, jeżeli odpowiemy na to, dostaniemy hasło do kontenera.
Może być.
Bo to jest jedyny, mamy, i mamy na to dwadzieścia osiem minut.
A może to jest jakiś kurwa wyraz, który trzeba ułożyć rozsypany?
Albo ułożyć wyraz,
To są dwie duże litery.
albo to jest jakiś szyfr.
Ko... Nie no, kod binarny na pewno nie.
Nie, nie, nie.
Ale szyfr, z szyfrów, no to szyfr Cezara jest.
Kapsi...
Bo kiedyś były szyfry Cezara jeszcze na jakiś typ. To czekaj.
To może być to.
Dobra, ja już, już się odsuwam, bo tam mniej niż dziesięć minut zostało.
Jest!
Co? Co?
Imię, nazwisko i pięćdziesiąty siódmy rozumiesz rok urodzenia jego.
Co?
Ja pierdolę.
Joaquin Loera pięćdziesiąt siedem.
Tego, to co było na początku?
Czyli jak to wpis-, wpisałeś?
J O A Q U I N L O E R A.
Eee! Kurwa, a możesz mi to w es em esie? Albo czekaj, mam.
Otwarte.
Posłuchaj tam.
Otwarte.
Coś...
O kurwa. Krótki pierwszy idź, kurwa, idź pierwszy.
Krótki iść pierwszy, ty nie masz nic do stracenia.
Otwórz to, otwórz to! Jakie hasło?
Zamknięte.
Hasło!
Macie otwarte, kurwa.
Jak lo... To...
Otwarte. No trzymam tu, trzymam tu, trzymam tu.
Kiedyś to was puszczę.
No i co?
Jest coś?
Nic nie ma.
Tu jest coś jeszcze. Tu jest jakieś hasło kolejne.
Ja
A, bo tu jest coś
Jest, przy
pierdolę.
zamknięte.
ściance.
Jest hasło kolejne.
Ta.
Wyciągaj tableta.
dziewięć minut, dawajcie, ej, osiem.
Tablet, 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 tablet.
Tablet, tablet, Peter, Peter. Kurwa, tablet
P,
E, co jest?
czy...
P, T, P.
Nie no, nie mam nic więcej.
Peter, Peter. Gdzie on
Nie
Poproszę VIPka dla
jest?
masz nic?
Demichu na tydzień
Kim się jebie ten
Nie no, sto,
Ładnie
za osłonę.
ten?
zrobiłeś, Debichu.
sto, no.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, system offline.
Nie, ja nie mam. O, system offline.
To może to samo, ty, to może to samo.
To samo wpisz, to samo wpiszcie.
Wpisuję. Nie, system offline.
Nie, to łapie po prostu ma to.
Ale...
Nie, nie łapię tego, nie łapię tego, nie łapię tego.
To hasło...
Bo jak sobie przejdziesz między drzwi, to ci...
No weź pisz to samo tutaj.
Tu masz.
Nie, nie, tu coś jest, tu coś jest.
Tu coś jest.
No tylko, o, czekaj. Nie. Nie mogę tego otworzyć.
Nie możemy tego otworzyć, tu coś trzeba...
Ale mam...
Sinaloa pisz.
Wątpię, żeby dali hasło, które było.
Ni chuja.
Mm.
Ja pierdolę.
Ale tu nie, nie ma żadnej podpowiedzi.
Dwa osiem, nie.
Wpisuj losowe słowa, nie wiem, kurwa.
Ty, y, tablet się odpalił.
O! Sprawdźcie.
Hasło znowu.
O kurwa, następne. P S L T P, o ja pierdolę. dwadzieścia minut. A.
Jak dwadzieścia minut?
dwadzieścia minut mamy na to.